Przez ponad 100 lat nasza ludzkość przechodzi przez wiele wyzwań, które wydają się stawać trudniejsze z każdą dekadą. Od początku ubiegłego wieku widzieliśmy dwie wielkie wojny światowe, choroby, które rozprzestrzeniły się po całym świecie, kryzysy, które zmieniły życie wielu rodzin, i teraz żyjemy w czasach, gdy wielkie zmiany mogą nastąpić w każdej chwili. Ale istnieje historia, której wiele osób jeszcze nie zna. Według tych, którzy studiują wiarę katolicką, Matka Boża pojawiała się wiele razy w ciągu ubiegłego wieku, nie tylko po to, by ostrzec o trudnych czasach, które nadejdą, ale także po to, by nauczyć kompletnego planu ochrony i opieki nad tymi, którzy podążają za jej nauczaniami. Ta niezwykła historia zaczyna się, gdy przyjrzymy się bliżej słowom, które Matka Boża miała powiedzieć: Moje drogie dzieci, mam plan ratowania ludzkości. Ten plan, według relacji, został nauczany poprzez różne objawienia, które Kościół katolicki uznał za prawdziwe, zaczynając od Fatimy i kontynuując do dziś nowymi przesłaniami, które według wiernych wciąż przychodzą z nieba. To, co najbardziej przyciąga uwagę w tej historii, to jak wszystkie elementy zaczynają się układać, gdy patrzymy na całość. Podczas gdy rzeczy, które zostały przepowiedziane w starożytnych proroctwach, zaczynają się dziać przed naszymi oczami, a świat przechodzi przez wielkie przemiany, wszystkie części tego boskiego planu w końcu mają sens razem, oferując praktyczne wskazówki dotyczące tego, jak ludzie będą chronieni przed trudnymi czasami, które nadchodzą. To nie jest tylko kwestia duchowej pociechy czy abstrakcyjnej nadziei. Zgodnie z przekazanymi nauczaniami, jest to kompletny plan ochrony, który obejmuje zarówno przygotowanie duchowe, jak i bardzo konkretne instrukcje. Wierni uczą się, jak przekształcić swoje domy w prawdziwe święte miejsca, lokalizacje, które według tradycji nic złego nie może dotknąć. Dla tych, którzy zastanawiają się nad tym, co przyszłość przygotuje, gdzie znajdą schronienie, jak ochronią swoje rodziny przed nadchodzącymi wyzwaniami, ta tradycja oferuje jasne i szczegółowe odpowiedzi. Aby zrozumieć ten plan, musimy spojrzeć na to, jak był budowany przez wiele lat. Przez kilka pokoleń ludzie studiujący objawienia Matki Bożej zastanawiali się, dlaczego zdecydowała się pojawiać tak często w XX wieku. Lista miejsc, gdzie wydarzyły się objawienia uznane przez Kościół, jest imponująca. Lourdes we Francji, Fatima w Portugalii, Banneux w Belgii, Akita w Japonii, Medziugorje w Bośni i Hercegowinie i wiele innych miejsc rozsianych po wszystkich kontynentach. Ta niezwykła częstotliwość objawień skłania do myślenia o tym, Dlaczego Matka Boża czułaby potrzebę tak bezpośredniego uczestnictwa w historii ludzkości? Odpowiedź, według tych, którzy studiują tę tradycję, była ukryta w samych przesłaniach przekazanych podczas tych objawień. Każde objawienie nie było izolowanym wydarzeniem, ale ważnym elementem wielkiej duchowej układanki, którą tylko teraz, gdy ostateczne wydarzenia zaczynają się dziać, można w pełni zrozumieć. Analizując uważnie te przesłania, widzimy, że Matka Boża nie przyszła tylko po to, by pocieszyć wiernych lub prosić o ogólne modlitwy. Przeciwnie, w sposób stopniowy i zorganizowany, objawienie po objawieniu, zbudowała kompletny duchowy system ochrony stworzony specjalnie dla najtrudniejszych okresów w historii ludzkości. Najbardziej znanym przykładem tego wzoru można zobaczyć w wydarzeniach z Fatimy, które miały miejsce w 1917 roku. Podczas tych objawień Matka Boża ujawniła trzem młodym wizjonerom, że Rosja rozprzestrzeni swoje idee po całym świecie, chyba że nastąpi prawdziwa duchowa przemiana. Ta proroctwo, gdy patrzymy wstecz, pokazuje imponującą precyzję, jeśli weźmiemy pod uwagę, jak komunizm rozprzestrzenił się na wielkie części świata w XX wieku, decydująco wpływając na kierunki polityczne i społeczne ludzkości. Ale objawienia z Fatimy nie zakończyły się tym ostrzeżeniem. Matka Boża również oferowała obietnicę definitywnej nadziei, gwarantując, że na końcu wszystkich konfliktów i trudności jej niepokalane serce zwycięży nad wszystkimi przeciwnymi siłami. To zwycięstwo zostało jednak przedstawione nie jako coś automatycznego, ale jako coś, co będzie zależało od odpowiedzi ludzi na duchowe wskazówki, które Matka Boża będzie dawać w następnych latach. Objawienia udokumentowane w Akita w Japonii w latach 70. przedstawiły jeszcze bardziej konkretne szczegóły dotyczące czasów ostatecznych. Poprzez zakonnicę Agnes Sasagawa Matka Boża przekazała jasne ostrzeżenia o konsekwencjach, jeśli ludzkość nie zmieni się duchowo. Według tych relacji, jeśli ludzkość będzie kontynuować tę samą drogę, wielkie trudności przyjdą z nieba i dotkną dużą część światowej populacji. Ci, którzy przeżyją, będą tak smutni i zmęczeni, że woleliby być z tymi, którzy już zmarli. Ważne jest, aby zrozumieć, że te słowa nie zostały powiedziane, aby wywołać strach lub pesymizm, ale jako pilne ostrzeżenia, aby zmotywować ludzi do odpowiedniego przygotowania się na trudne czasy. Intencją było podanie wystarczających informacji, aby ludzie mogli podjąć środki ochronne. Objawienia z Medziugorje, które rozpoczęły się w latach 80.
i trwały przez wiele lat, oferowały prawdopodobnie najbardziej szczegółowe wyjaśnienie tego boskiego planu. Matka Boża obiecała ujawnić 10 konkretnych tajemnic dotyczących przyszłości ludzkości 6 młodym wizjonerom, a kiedy wszystkie te tajemnice zostaną w końcu ujawnione, seria wydarzeń całkowicie zmieni świat, jaki znamy. Jeszcze ważniejsze, podczas objawień w Medziugorje zostały podane konkretne instrukcje dotyczące tego, jak żyć w tych trudnych czasach. Te instrukcje obejmowały codzienną modlitwę różańca, praktykę postu w środy i piątki, miesięczną spowiedź, regularne czytanie Biblii i częste uczestnictwo w adoracji eucharystycznej. Każda z tych praktyk została przedstawiona nie jako opcjonalne sugestie, ale jako istotne części kompletnego programu duchowego. Jednak te fundamentalne objawienia reprezentowały tylko podstawę znacznie bardziej rozbudowanej struktury. W ciągu ostatnich dziesięcioleci, poprzez wizjonerów z różnych krajów na całym świecie, Matka Boża podobno uzupełniła i udoskonaliła ten plan, dostosowując swoje instrukcje do konkretnych realiów naszych obecnych czasów. A teraz, gdy czasy wielkich zmian przestają być odległą możliwością i stają się bliską rzeczywistością, wszystkie elementy tego boskiego planu w końcu zostają ujawnione w całości. Jeśli jesteś zainteresowany poznaniem więcej o tych nauczaniach i chcesz śledzić treści takie jak ta, nie zapomnij zapisać się do naszego kanału i aktywować dzwoneczek powiadomień. W ten sposób nie przegapisz żadnego nowego filmu, który publikujemy o wierze, duchowości i znakach czasów. Twoja subskrypcja bardzo nam pomaga w dalszym dostarczaniu tych ważnych treści dla Ciebie. Pierwszy komponent tej strategii obejmuje coś, co Matka Boża już rozpoczęła: pomnażanie swoich objawień i znaków po świecie podczas tego okresu zmian. W ostatnich latach pojawiało się coraz więcej relacji o objawieniach maryjnych w różnych krajach, znakach na niebie widzianych jednocześnie przez wiele osób i nadprzyrodzonych wydarzeniach, których nauka nie może łatwo wyjaśnić. Ale według objawień ta obecna intensyfikacja to tylko początek czegoś znacznie większego. Matka Boża miała ogłosić, że te znaki bardzo się wzmocnią, gdy światowe wydarzenia staną się bardziej skomplikowane. Nie mówimy tylko o rzadkich objawieniach dla niektórych specjalnych wizjonerów, ale o objawieniach, które będą widziane przez całe społeczności ludzi.
Według tej tradycji Matka Boża pojawi się na placach publicznych, w kościołach pełnych ludzi modlących się razem, w domach pobożnych rodzin, w szpitalach, gdzie chorzy proszą o boską pomoc i w wielu innych miejscach, gdzie jej obecność będzie najbardziej potrzebna. Te objawienia nie będą tylko osobistymi doświadczeniami, ale rzeczywistymi wydarzeniami, które będą mogły być świadczone przez kilka osób jednocześnie. Drugi fundamentalny komponent tej strategii obejmuje stworzenie kompletnej nadprzyrodzonej ochrony, która otoczy tych, którzy naprawdę poświęcą się niepokalanemu sercu Maryi. To nie jest tylko symboliczna obietnica, ale prawdziwa i skuteczna ochrona. Ci, którzy żyją poświęceni niepokalanemu sercu Maryi, doświadczą niezwykłych cudów. Zgodnie z tymi nauczaniami ataki, które powinny im zaszkodzić, po prostu nie zadziałają. Poważne choroby, które normalnie byłyby śmiertelne, nie będą mogły ich dotknąć. Wypadki, które powinny spowodować tragedię, nie będą mogły im trwale zaszkodzić. Opis sugeruje, że będzie to jak gdyby niewidzialny pancerz, silniejszy niż jakakolwiek ludzka ochrona, otaczał ich stale, odchylając niebezpieczeństwa i chroniąc ich przed niebezpiecznymi sytuacjami. Jeszcze bardziej imponujące, według tych relacji, nawet siły natury będą posłuszne woli Matki Bożej chroniącej swoje poświęcone dzieci. Gwałtowne burze zmienią kierunek, trzęsienia ziemi zatrzymają się w ich pobliżu, a katastrofy naturalne, które powinny ich dotknąć, po prostu nie wydarzą się w ich obszarach. Trzeci komponent tej strategii obejmuje nadprzyrodzoną wybór konkretnych duchowych schronień rozsianych po całym świecie. Matka Boża, używając swojej nieskończonej mądrości, podobno już zidentyfikowała i przygotowuje konkretne miejsca, gdzie jej wierni znajdą kompletną ochronę podczas najintensywniejszych okresów trudności. Te schronienia nie będą funkcjonować tylko jako normalne miejsca fizycznego bezpieczeństwa. Przeciwnie, będą nadprzyrodzenie chronione przez rzeczywistą obecność samej Matki Bożej. Te miejsca mogą mieć bardzo różne formy. Proste domy religijnych rodzin, małe zapomniane kaplice na prowincji, starożytne klasztory w odizolowanych regionach lub nawet naturalne jaskinie w odległych obszarach. Bez względu na to, jak wyglądają fizycznie lub gdzie się znajdują, wszystkie te schronienia będą miały specjalną cechę – rzeczywistą i pocieszającą obecność Matki Bożej. Gdy poświęceni wierni dotrą do któregokolwiek z tych miejsc, natychmiast poczują nadprzyrodzony pokój, który wykracza poza wszelkie normalne ludzkie zrozumienie, poczucie absolutnego bezpieczeństwa, którego nie mogłyby dać ani najpotężniejsze armie, ani najnowocześniejsze schrony.
Czwarty komponent tej maryjnej strategii obejmuje obietnicę, że Matka Boża będzie bezpośrednio ingerować w ważne światowe wydarzenia. Zgodnie z tą tradycją Matka Boża nie będzie tylko obserwować ludzkiego cierpienia. Przeciwnie, będzie aktywnie używać swojej duchowej mocy, aby wpływać na fizyczne wydarzenia w rzeczywistym świecie. Relacje sugerują, że będą konkretne momenty, gdy pociski i inne wojskowe pociski zmienią swój kierunek podczas lotu, będąc odchylane przez niewidzialną siłę. Bardzo gwałtowne burze nagle zatrzymają się nad regionami, gdzie istnieje szczególnie silne nabożeństwo maryjne. Niebezpieczna aktywność sejsmiczna, w tym duże trzęsienia ziemi, zatrzyma się dokładnie na granicach miast, które zostały poświęcone Niepokalanemu Sercu. Epidemie, które mogłyby zaszkodzić całym narodom, po prostu nie będą mogły rozprzestrzenić się na obszarach, które otrzymują specjalną ochronę Matki Bożej. A podczas momentów największej rozpaczy, gdy sytuacja będzie wydawać się beznadziejna, wydarzą się prawdziwe cuda. Jedzenie pomnoży się nadprzyrodzenie, czysta woda będzie tryskać ze źródeł, które były suche, a sama Matka Boża pojawi się fizycznie, aby dać odwagę i pociechę przestraszonym dzieciom i panikującym dorosłym. Jednak fundamentalne jest zrozumienie, że zgodnie z tymi nauczaniami Matka Boża ustanowiła konkretne warunki wprowadzenia tej strategii w życie. Aby mogła rozciągnąć swoją ochronę nad ludźmi i społecznościami, każda zainteresowana osoba musi podążać za konkretnymi instrukcjami i spełnić dobrze zdefiniowane duchowe wymagania. Pierwszy fundamentalny wymóg obejmuje całkowite przekształcenie domów w prawdziwe duchowe sanktuaria. Ta transformacja wykracza daleko poza proste umieszczenie religijnych obrazów na ścianach lub instalację krucyfiksu w salonie. Matka Boża dała szczegółowe instrukcje dotyczące tego, jak domy mają stać się rzeczywistymi centrami modlitwy i duchowej ochrony. Zgodnie z jej najnowszymi objawieniami każda katolicka rodzina powinna stworzyć konkretne miejsce w swoim domu dedykowane tylko modlitwie i duchowym aktywnościom. Ta święta przestrzeń powinna mieć konkretne elementy: obraz Najświętszego Serca Jezusa, obraz Niepokalanego Serca Maryi, poświęcony krucyfiks, pojemniki z wodą święconą, świece, które zostały poświęcone przez księdza i, gdy tylko możliwe, eucharystyczną obecność poprzez świętą komunię przyniesioną przez specjalnych szafarzy. Podczas czasów wielkiej trudności, gdy wiele kościołów może być zmuszonych do zamknięcia, gdy księża mogą spotkać się z prześladowaniem i gdy stanie się niebezpieczne zbieranie się w dużych grupach na publiczne msze, te domowe sanktuaria staną się głównym źródłem duchowego zbawienia dla oddanych katolickich rodzin.
Matka Boża obiecała, że gdziekolwiek takie sanktuarium zostanie starannie przygotowane zgodnie z jej konkretnymi instrukcjami, będzie obecna w specjalny sposób, dając aktywną ochronę zarówno przed fizycznymi niebezpieczeństwami, jak i przed duchowymi atakami, które mogą zagrozić tej poświęconej rodzinie. Drugi istotny wymóg obejmuje praktykę modlitwy różańca z intensywnością, którą niewielu katolików naprawdę praktykuje dzisiaj. Matka Boża nie prosiła tylko o codzienną swobodną modlitwę różańca, ale sprecyzowała, że ta modlitwa powinna stać się głównym duchowym instrumentem pobożnych rodzin. Podczas czasów wzmożonej trudności każda zaangażowana rodzina powinna odmawiać pełny różaniec 3 razy dziennie, raz wcześnie rano, drugi raz w południe i trzeci raz wieczorem. Ta praktyka nie jest opcjonalną sugestią, ale absolutną koniecznością gwarantowania ochrony podczas okresu Wielkiej Udręki. Matka Boża wyjaśniła kilku wizjonerom w różnych miejscach, że podczas wielkich prób, które się zbliżają, negatywne duchowe siły będą uwolnione z intensywnością nigdy wcześniej niewidzianą w historii ludzkości. Tylko rodziny, które utrzymają tę praktykę stałej i zdyscyplinowanej modlitwy, będą odpowiednio chronione przed surowymi duchowymi atakami, które nieuchronnie towarzyszą fizycznym trudnościom tego wyjątkowego okresu. Trzeci fundamentalny wymóg obejmuje regularną praktykę postu i cielesnej pokuty. Podczas dobrze udokumentowanych objawień w Medziugorje Matka Boża była absolutnie jasna co do tego punktu. Rygorystyczny post jedząc tylko chleb i wodę podczas śród i piątków każdego tygodnia. Podczas czasów prób, które się zbliżają, ta zdyscyplinowana praktyka stanie się istotnym fizycznym przygotowaniem na okres, gdy jedzenie będzie bardzo skąpe i będzie konieczne przetrwanie z bardzo małymi ilościami. Ci, którzy już przygotowali swoje ciała poprzez dobrowolny post, będą fizycznie i mentalnie przygotowani na materialne trudności, które ten okres przyniesie. Równie ważne, regularna praktyka postu produkuje konkretną duchową siłę, która pomaga ludziom oprzeć się moralnym pokusom i ekstremalnym psychologicznym presjom, które pojawiają się podczas kryzysów i przedłużających się sytuacji awaryjnych. Czwarty wymóg maryjnej strategii obejmuje uczestnictwo w spowiedzi znacznie częściej niż większość katolików uważa za konieczne. Idealnie, zgodnie z tymi instrukcjami, każda osoba powinna się spowiadać tygodniowo. Podczas czasu wielkiej udręki, gdy śmierć może nadejść nieoczekiwanie i gdy księża mogą nie być dostępni do udzielenia ostatnich sakramentów, ci, którzy utrzymują swoje dusze zawsze w stanie łaski poprzez regularną spowiedź, będą duchowo przygotowani do spotkania z Bogiem, bez względu na to, jak umrą.
Matka Boża konkretnie ostrzegła, że podczas okresu Wielkiej Udręki wielu praktykujących katolików będzie zmuszonych do dokonania definitywnego wyboru między publicznym zaprzeczeniem swojej wiary a przyjęciem śmierci jako męczennicy. Tylko ci, którzy już żyją w stałym stanie łaski poprzez częstą spowiedź, będą mieli konieczną wewnętrzną duchową siłę, aby pozostać wiernymi swoim religijnym zasadom nawet gdy staną w obliczu możliwości śmierci. Piąty i ostatni fundamentalny wymóg obejmuje rozwijanie specjalnego nabożeństwa do Najświętszego Sakramentu poprzez częste uczestnictwo w adoracji eucharystycznej i, gdy tylko możliwe, przyjmowanie świętej komunii codziennie. Matka Boża ujawniła, że podczas ostatnich czasów ludzkiej historii Eucharystia będzie funkcjonować jako główny nadprzyrodzony pokarm, który będzie podtrzymywać wiernych w środku niewy prób. Zgodnie z tymi nauczaniami będą konkretne dni podczas tego okresu, gdy nie będzie dostępnego fizycznego jedzenia w domach, ale ci, którzy przyjmą Jezusa Chrystusa w Eucharystii, nie poczują głodu. Będą przedłużające się noce, podczas których strach opanuje całe populacje na całym świecie, ale ci, którzy noszą Jezusa Chrystusa w swoich sercach, doświadczą nadprzyrodzonego pokoju, którego żaden zewnętrzny strach nie będzie mógł zakłócić. Prawdopodobnie najbardziej pocieszającym aspektem całej tej maryjnej strategii jest jasna obietnica, że Matka Boża będzie osobiście ingerować, aby znacznie skrócić całkowity czas ludzkiego cierpienia. Funkcjonując jak kochająca matka, która nie może widzieć, jak jej dzieci cierpią bez potrzeby, obiecała nie pozwolić, aby bóle przedłużały się dłużej niż absolutnie konieczne do wypełnienia boskich celów. Gdyby nadchodzące wydarzenia zależały tylko od ludzkiej mocy i konwencjonalnych polityk, konflikty, które się zbliżają, mogłyby łatwo trwać dziesięciolecia lub nawet całe pokolenia. Ale Matka Boża, używając swojego macierzyńskiego serca i duchowej władzy, zagwarantowała, że ci, którzy wiernie żyją zgodnie z jej nauczaniami, otrzymają specjalną ochronę i że okres udręki zostanie znacznie skrócony. Ta obiecana ochrona nie jest tylko abstrakcyjną przyszłą nadzieją, ale rzeczywistością, którą już można zobaczyć w teraźniejszości. Rodziny, które sumiennie podążają za nauczaniami Matki Bożej, często relacjonują doświadczenia niewytłumaczalnej ochrony, opatrznościowe zbieg okoliczności, które zapobiegły tragediom i głęboki wewnętrzny pokój, który trwa nawet podczas normalnych trudności codziennego życia. A po tym koniecznym, ale tymczasowym okresie prób nastąpi realizacja najpiękniejszej ze wszystkich maryjnych obietnic – ustanowienie ery pokoju, jakiej ludzkość nigdy nie znała.
To nie będzie tylko nieobecność wojen czy napięć politycznych, ale będzie reprezentować kompletną odnowę wszystkich społecznych, politycznych, ekonomicznych i duchowych struktur ludzkiej cywilizacji. Ta przekształcona era pokoju będzie zbudowana i zamieszkana dokładnie przez rodziny i ludzi, którzy podczas naszego obecnego okresu zdecydują się zobowiązać do życia zgodnie ze strategią objawioną przez Matkę Bożą. Każda osoba, która słucha z szczerym sercem tego macierzyńskiego wezwania, ma możliwość aktywnego uczestnictwa w budowaniu tej nowej rzeczywistości. Każda indywidualna modlitwa, którą oferujemy dzisiaj, każdy konkretny akt miłości okazywany w naszych rodzinach, każdy konkretny gest hojności rozciągnięty na bliźniego, są duchowymi nasionami nowej cywilizacji, która się zbliża. Z tego fundamentalnego powodu nie musimy żyć zdominowani przez strach przed przyszłością czy niepokój o nadchodzące wydarzenia. Matka Boża już dała wszystkie duchowe i praktyczne narzędzia, których potrzebujemy, aby bezpiecznie przejść przez nadchodzące trudne czasy. Gdy świadomie przekształcamy nasz dom w małe sanktuarium, gdy regularnie zbieramy się jako rodzina, aby odmawiać różaniec, gdy praktykujemy post, oferując nasze małe dobrowolne ofiary, aktywnie uczestniczymy w implementacji boskiej strategii dla kompletnej odnowy świata. To prawda, że znaki czasów pomnażają się widocznie wokół nas w przyspieszonym tempie. Codzienne wiadomości mogą być bardzo niepokojące i często wydaje się, że świat jest całkowicie poza ludzką kontrolą. Ale Matka Boża nieustannie przypomina nam, że już uzyskała definitywne zwycięstwo nad wszystkimi przeciwnymi siłami. Negatywne siły mogą robić dużo hałasu i wydawać się tymczasowo dominujące, ale już zostały fundamentalnie pokonane w najgłębszym duchowym wymiarze. Nasze ostateczne zwycięstwo jest absolutnie zagwarantowane. Musimy tylko iść z ufnością na duchowej ścieżce, którą jasno nam pokazała. Czas, który mamy przed sobą, nie powinien być powodem do strachu, ale reprezentuje niezwykłe zaproszenie do aktywnej nadziei i świadomego uczestnictwa w boskich planach. Matka Boża jest z nami stale, idzie obok nas podczas każdego kroku naszej podróży, mocno trzyma naszą rękę, gdy droga staje się szczególnie trudna, i szepcze słowa pociechy bezpośrednio do naszych serc, gdy smutek lub zniechęcenie grożą opanowaniem naszych uczuć. Matka Boża cierpliwie czeka na naszą indywidualną odpowiedź na jej zaproszenie, miłośnie wyciąga swoje macierzyńskie ramiona i zaprasza nas z nieskończoną czułością. Chodźcie, moje drogie dzieci, pozwólcie mi zaopiekować się wami z macierzyńską miłością.
Pozwólcie mi chronić was moim świętym płaszczem. Pozwólcie mi poprowadzić was do wiecznego pokoju, który mój Syn przygotował specjalnie dla nas wszystkich. Fundamentalny wybór nadal pozostaje nasz, jak zawsze był, ale Maria pozostaje tutaj z nami jako nasza duchowa matka. Jezus Chrystus jest z nami jako nasz Zbawiciel, a Duch Święty nieustannie prowadzi nas swoją boską mądrością. Z tą kompletną boską rodziną kroczącą obok nas, wspierającą nas i chroniącą nas, jaki powód mielibyśmy się bać czegokolwiek, co przyszłość może przynieść. Przyszłość jest jasna i pełna niezwykłych obietnic dla wszystkich tych, którzy wybierają zaufanie strategii objawionej przez Matkę Bożą. Obiecany pokój już zaczął cicho rozkwitać w naszych indywidualnych sercach, a stamtąd stopniowo rozprzestrzeni się, aby przekształcić cały świat. Mam nadzieję, że ta treść dotknęła Twoje serce i przyniosła nadzieję do Twojego życia. Jeśli masz jakieś osobiste doświadczenia związane z nauczaniami Matki Bożej, jakieś refleksje na temat tego maryjnego planu, lub chciałbyś podzielić się tym, jak te nauczania wpłynęły na Twoją duchową podróż, zostaw swój komentarz tutaj na dole. Twoja partycypacja wzbogaca naszą społeczność i może być źródłem inspiracji dla innych braci i sióstr, którzy również dążą do życia zgodnie z nauczaniami Matki Bożej. Nie zapomnij polubić filmu, jeśli był dla Ciebie użyteczny, i do następnego spotkania.